Oj. Chyba łapę. O nie, pierdzi sobie. Co tam? Widzę cię. O. O kurwa. Bardzo, bardzo śmierdzący pierd. Ale aura. <laughs> O Jezusie. Nie ma pierdzenia, zakaz. Wygląda jak ten syn z poprzedniej historii. Ej bracie, sorry, że się spóźniłem. W metrze był tłum. Spoko stary, dzięki za pomoc. Obiecuję, że to nie tylko dzisiaj. Co muszę zrobić? Po prostu wydawaj klientom, przygotowuj burgery, to łatwe. Przygotować burgery? Kurde stary, nigdy nie robiłem nawet jajka. Luzik. Zostawimy receptury tutaj z nazwami burgerów, będzie łatwo. Po prostu idź za wytycznymi, zacznij od mięsa, które jest w lodówce i uważaj, żeby go nie spalić. Okej, możesz iść, bracie. Zrobię najlepsze burgery w regionie. Dzięki stary, do zobaczenia. Zapłacę ci jutro. No dobra. Nie wiem, czy tak można, ale tu są te burgery. Jest prosty, jest meat, jest big i jest good. I poszedł se. Burgerka z mortadelą, chyba takich nie serwujemy niestety. O! Prosty burger. Mięso, ser, sól, pieprz i ketchup. A gdzie ja to mięso mam podsmażyć? O, nie mogę wziąć. A, start. Dobra, jest bułka. Burger. Szpatułka. Oglądałem SpongeBoba. Piotr 2, no. Jest i on. I sól. Pieprz i ketchup. A ser? A ser. Proszę. Ach.
Niam, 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 niam.
On ma rękę do trzymania burgera. Ostra w chuj? Dobra. Ej, to jest stary! Meat burger. Specjalny sos, cebula. Proszę.
Też będzie tu jadł?
Niam, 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 niam.
Mały ruch o tej godzinie, ale czy to dziwne? A zdrowie... A, dziękuję. Trzecia rano? Jaka trzecia rano? 22. A tutaj pewnie jest jakaś pewnie 22. Też 22. O, idzie. O, jakaś laseczka. Ale idzie tanecznym krokiem. Dzień dobry, proszę pani, czy mogę pomóc? Judith też była w jakiejś historii. To imię było, w tej chyba z wioską. Zamówiłabym burgera, ale strasznie to śmierdzi. Och, kurwa, to trzeba się myć. Ludzie sikają i srają na ulicach. Ci cholerni żebracy. Bezrobotny, bezdomny na drugiej stronie ulicy. Gdzie jest Jeff? Ktoś musi wykopać to gościa. Jeff musiał odejść. Pomagam mu dzisiaj. Nie martw się, zajmę się tym żebrakiem. Proszę, zrób to. Straciłem apetyt. Okej, wykopię go. Naprawdę i po to przyszła? Kiszak pomoże? Bo co? Bo bezdomny? <laughs> No co ty, skurwysynu? Ja pierdolę. Ohydne. Gdzie jest to wiadro? Wynocha stąd. Jezu Chryste. Wynocha, hołoto. Nasrał cztery bomby sprzedał. Wynocha stąd. Odstraszasz klientów. Dlaczego mi to zrobiłeś? Nie mam dokąd się podziać. Męczysz całą ulicę tym swoim smrodem. Znajdź odizolowane miejsce, żeby spać i srać. Teraz jestem mokry, nie mam innych ubrań i nie mogę nawet skończyć srania. No nie. Odejdź. Następnym razem to nie tylko wodą cię obleję. Okej. Odejdę stąd. A dasz mi burgera, jestem bardzo głodny. Nie. Spływaj stąd. Zapłacisz za to, co mi zrobiłeś. On przyjdzie cię dzisiaj. Wynocha, hołoto. Dobra. Duży burger. Meat, cheese, salt, special sauce. Pickle. A, to piklowy sos, to z pikli, czyli z ogórków. No dobra, ten sos rzeczywiście wygląda trochę jak sraka, ale dopiero na burgerze. Onion i ketchup. Ale dźwięk pieniądza.
Niam, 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 niam.
Zjadł se. Ciekawe, czy ten menel się na mnie zemści. No, a ten menel wrócił? Nie wrócił. Dobrze, dostał raz zimny kubeł wody i mu się odwidziało. Witam.
Good burger? A, ostatni z listy. O nie, wraca, obsraniec wraca. Znowu ty? Powiedziałem, żeś stąd spływał. Przyszedłem przeprosić, nie jestem złą osobą. Nie musisz przepraszać, rzuciłem tylko na ciebie wodę, ponieważ srałeś na chodniku. No to przyszedłem przeprosić, nie chcę, żebyś był na mnie zły. Nie jestem na ciebie zły, po prostu nie sikaj i nie sraj na ulicach. Ludzie nie zasługują na ten smród. Obiecuję, że to nie zrobię. Proszę, wybacz mi. W porządku, możesz iść. Proszę, uściśnij moją dłoń. Wtedy tylko będę mógł spać spokojnie. Mogę zobaczyć tę dłoń najpierw? Nie mogę się ruszyć. Co jest? Nie, no spierdalaj. Zaraz się zżygam. Za gnida. O Jezu. Halo? Żyję. Skurwysyn żebrak. Zabiję go za to. On jest tu gdzieś jeszcze? A te gówno jego jeszcze tu jest? Ja pierdolę. Bo zegarek działał, ale... O kurwa! Do budki. Rał chyba rał. Co do cholery? Gdzie poszedłeś? Gdzie on poszedł? <laughs> Znajdę cię i połkniesz śmierdzącego bąka. Uciekłeś tym razem, ale przysięgam, że wrócę. To jest fart killer, czyli pierdozabójca. Chyba sobie poszedł. Oj. Ja pierdolę, ale jazda.
Tarcie? Spierdzać się do ust. O! Przyzwij Poop Killera. Przyzwij Poop Killera? Poproś żebraka o pomoc. Epicka walka z intensywną muzyką. Poop Killer na koniec, na początek trójka. Ej, a jakąś tarczę odpalił. O, ale ciężkie. Boże, gdzie ciężkie. Pomyślę, jak nie w maju, to w czerwcu. Jakiś taki miesiąc, żeby każdy miał czas i żebyśmy sobie razem zajebiście posiedzieli. Trochę na tym, trochę na tamtym. Ale na razie myślę o kwietniu. Bardzo, no słuchajcie, zawsze mi zależy, żeby wbić przynajmniej dwunastkę. One fart at a time. Pokonany. Zaraz patrzymy dwa inne zakończenia. Jeszcze. Żebraka, proszę o pomoc. Żebraku, jeżeli pomożesz mi, dam ci burgera. O, i to jest deal.
Bobru, to dla ciebie malutki.
O!
Niestety nie mogę dołożyć, ale mam nadzieję, że trochę się ruszy.
Oczywiście. Dziękuję. Czy tylko się, czy coś się doliczyło to? To jest pytanie. Doliczyło się chyba. Doliczyło się, czy się nie doliczyło? Nie doliczyło się, prawda? 20. A czekajcie, chcę zobaczyć jak żebrak i zaraz doliczam. Kurwa, co się dzieje? <laughs> Co jest? Na chwilę odwróciłem wzrok. Cinema. Ja pierdolę. Co się stało? Obaj zdjęliśmy? <laughs> Ale dym leci. Obaj zdjęliśmy. To nie? Ta, gdzie jest chyba karta kredytowa nie dolicza. A ta, gdzie jest PayPal tylko, to dolicza. Tak mi się wydaje. Wstał. O, ale pojebany to jest lore. <laughs> Naprawdę. Summon the Poop Killer. No jestem ciekaw tej batalii. Realnie. Proszę, Poop Killerze, pomóż mi. Oglądałem wszystkie twoje filmy. Kurwa, ta muza, aż ciarki mam. Jezus, kurwa. Nie no. Jezu Chryste. No tak, nie spuszczę wody, tak? O to chodzi? O Jezu, jaki baton.
Case'o ma niezły kontener na gówno. Nie, nie ma to tamto. Przyjdzie? Nie przyjdzie. Przyjdzie? Idzie ktoś. O kurwa. O kurwa. Ale pojedynek. Ja pierdolę. Nie wierzę. Ale kurwa, a walka. Ale wyprostowany. Stolcarz versus Pierdun. Przybył na pomoc. O kurwa. Morsana gównem twarz. No to jesteś Poop Killer, jebany zabójca. Fart Killer? Chyba sobie jaja robisz, co? Przyniosłem ci prezent. Trzymaj. Rzuci? Nie! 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 Ja pierdolę. Dziękuję, że mnie uratowałeś, Poop Killerze. Też zostanie pewnie. Klocem. Nie jesteś zły, jesteś bohaterem. Kurwa, ale historia. <laughs> Ale historia.